Nie wiem, nie wiem, jak to wytłumaczyć mam. Przecież, przecież, ledwo parę godzin cię znam. Pewnie, pewnie, moje słowa zdziwią cię. Może śmieszne trochę są marzenia me, bo chcę rogaliki na śniadanie z tobą jeść, wspólną szafę na ubranie z tobą mieć, pantofle ranne dawać ci przed snem i wychodzić na dwór z naszym psem. Razem głośno śmiać się w kinie ja i ty, razem łykać aspirynę w mokre dni, mieć z tobą wspólny sufit, wspólny piec, czego więcej można chcieć. I doprawdy aż się boję, to taki dziwny fakt, starczyło tylko raz popatrzeć w oczy twoje, a już marzę tak. Rogaliki na śniadanie, z tobą jeść, wspólną szafę na ubranie, z tobą mieć, w radościach i kłopotach razem być. I już więcej nie chcę nic, i już więcej nie chcę nic. Nie wiem, nie wiem, jak to wytłumaczyć mam. Przecież, przecież, ledwo parę godzin cię znam. Pewnie, pewnie, moje słowa zdziwią cię. Może śmieszne trochę są marzenia me, bo chcę rogaliki na śniadanie z tobą jeść, wspólną szafę na ubranie z tobą mieć, pantofle ranne dawać ci przed snem i wychodzić na dwór z naszym psem, razem głośno śmiać się w kinie ja i ty, razem łykać aspirynę w mokre dni i z tobą wspólny sufit, wspólny piec, czego więcej można chcieć. I doprawdy aż się boję, to taki dziwny fakt, starczyło tylko raz popatrzeć w oczy twoje, a już marzę tak. Rogaliki na śniadanie, z tobą jeść, wspólną szafę na ubranie, z tobą mieć, w radościach i kłopotach razem być. I już więcej nie chcę nic, i już więcej nie chcę nic. I doprawdy aż się boję, to taki dziwny fakt, starczyło tylko raz popatrzeć w oczy twoje, a już marzę tak. Rogaliki na śniadanie, z tobą jeść, wspólną szafę na ubranie, z tobą mieć, w radościach i kłopotach razem być. I już więcej nie chcę nic, i już więcej nie chcę nic.